Katarzyna Rogacka, witam Państwa w kolejnym odcinku Pasma Kultury. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Marceli Józefowicz, uczestnik programu The Voice Kids oraz reprezentant kadry tańca towarzyskiego. Cześć.
Dzień dobry.
No właśnie, masz za sobą występ w programie The Voice Kids, a także wypuszczenie swojego pierwszego singla. Opowiedz nam trochę o tej Twojej śpiewającej przygodzie.
No to zacząłem śpiewać około w wieku 7 lat i moja przygoda zaczęła się od śpiewania w zespole wokalnym. Siostra moja zaraziła mnie trochę do właśnie tej wspólnej takiej więzi wokalnej i postanowiłem właśnie kontynuować właśnie śpiew. Oraz po jakimś czasie postanowiłem, bo już w sumie nieźle mi szło te śpiewanie, to postanowiłem właśnie wziąć udział w programie The Voice Kids. Zgłosiłem się do czwartej edycji, tak, do czwartej. W czwartej nie poszło mi jakoś za bardzo, tak nikt się nie odwrócił. Natomiast wróciłem do piątej edycji i odwróciłem 3 fotele. Zaszedłem do bitew, do etapu bitew i wygrałem plebiscyt na ulubieńca publiczności.
I dzięki temu właśnie miałeś szansę, żeby nagrać swój pierwszy profesjonalny teledysk.
Tak, ten właśnie teledysk to była taka nagroda za to, że wygrałem.
Jak się nazywa singiel?
Singiel się nazywa To nie ja.
I opowiedz nam, jak to jest tak naprawdę tak profesjonalnie nagrywać swój pierwszy teledysk. Czy to jest fajna przygoda?
Tak, oczywiście to jest dla mnie, to było dla mnie takie bardzo wielkie wyróżnienie, że wygrałem właśnie plebiscyt i to jest taka satysfakcja z tego, że to akurat do mnie trafiła ta nagroda i jestem z tego bardzo zadowolony, że mogłem w tak młodym wieku nagrać swoją piosenkę.
Oprócz śpiewania interesujesz się też tańcem. W czerwcu otrzymałeś ze swoją partnerką Julią Kawą powołanie do reprezentacji właśnie w tańcu towarzyskim. Jakie to jest dla Was uczucie właśnie w tak młodym wieku reprezentować nasz kraj na zagranicznych zawodach?
To jest duma i zaszczyt. Mogę powiedzieć, że to jest wyróżnienie też dla nas. I zaszczyt przede wszystkim, szczęście i zaszczyt.
Jak wygląda teraz ten Wasz kalendarz taneczny? W jakich zawodach weźmiecie właśnie udział?
Weźmiemy udział między innymi w Mistrzostwach Świata w Portugalii, które odbędą się w październiku.
oraz pojedziemy do Niemiec, do Stuttgartu na German Open Championship.
Ale czujecie taką presję związaną właśnie z tym, że jesteście reprezentantami kraju? Czy to dodaje właśnie takiej pozytywnej energii?
Powiem szczerze, że jest presja i pozytywna energia, bo presja jest dlatego, że to, że jesteśmy wytypowani jakby do wzięcia udziału w Mistrzostwach Świata, to wypadałoby zrobić dobry rezultat na Mistrzostwach Świata i to jest taka presja, że musimy dużo trenować, dużo spędzać czasu na sali i właśnie pozytywna energia z tego jest, że jakby rozumiemy to, że możemy wziąć udział i czujemy to w swoim ciele.
Mówisz, że dużo czasu właśnie spędzacie na sali treningowej. Jak wy łączycie te treningi z życiem także szkolnym czy prywatnym, jakimiś spotkaniami ze znajomymi?
Jest to ciężkie, szczerze, bo było dużo do nadrobienia w szkole. Właśnie sprawdzianów, prace klasowe, czy właśnie nauczyciele pytali ustnie. Było ciężko, trzeba było trochę nadrabiać tych lekcji, ale nauczyciele też rozumieli to, że nas często nie ma w szkole i trochę nam odpuszczali czasami. A ze znajomymi no to też różnie bywało, bo jak siedzieliśmy często na sali, trenowaliśmy i na przykład nas nie było w Elblągu, bo byliśmy za granicą, no to też nie było takich spotkań właśnie ze znajomymi, tęskniliśmy do siebie, ale jakoś się udało spotkać po paru tygodniach, miesiącach.
Jakbyś miał dać radę swoim rówieśnikom, czy warto właśnie tak dużo serca i siły wkładać w treningi i w rozwijanie swojej pasji?
Tak, uważam, że warto, ponieważ można spełniać swoje marzenia, dzięki temu możemy robić to, co chcemy oraz to jest coś, co spełniamy w swoim życiu.
A na koniec takie może dosyć trudne pytanie, chociaż może dla ciebie łatwe. Wolałbyś w tym życiu późniejszym wybrać śpiew czy jednak taniec?
Tak, to jest trudne pytanie. <laughs> Tak. Szczerze nie wiem. Nie wiem tak naprawdę. Obydwie pasje są dla mnie tak samo ważne, więc ciężko mi wybrać, szczególnie w tym wieku.
A co kochasz najbardziej i w śpiewie, i w tańcu?
W obu dwóch pasjach kocham to, że jestem sobą w tym, co robię Oraz jakby to jest, te dwie pasje to jest takie odłączenie się od rzeczywistości trochę, w sensie odłączenie się od szkoły na przykład, od siedzenia w domu cały czas na przykład. No i właśnie to.
Podejrzewam, że to też pomaga ci w jakiś sposób radzić sobie ze stresem, z tymi złymi emocjami.
Tak, tak. Pozwala mi to zapominać o różnych takich sytuacjach stresowych, właśnie tego typu rzeczy.
My ci życzymy jak najwięcej sukcesów zarówno i w śpiewaniu, jak i w tańcu. Zachęcamy też naszych widzów do słuchania właśnie singla Marcelego i do trzymania kciuków właśnie za Mistrzostwa Świata czy Europy.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy za spotkanie. Moim i Państwa gościem był Marceli Józefowicz. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.